Centrum Inicjatyw Senioralnych oprócz stałej oferty zajęć dla osób dojrzałych stara się zaskakiwać coraz to innymi propozycjami. I tak w środę siedemnastego września Centrum wspólnie z lokalną grupą promującą zainauguruje kampanię We Love Eating – Rozsmakuj się w zdrowiu.
Oj, wrzesień będzie bardzo intensywny, pracujemy bardzo ciężko i w pocie czoła naprawdę, ponieważ we wrześniu czekają nas dwie inauguracje. Opowiem teraz o pierwszej. siedemnastego września serdecznie zapraszamy Państwa do Centrum Kultury Zamek, do udziału w Uczcie na Zamku. Uczta na Zamku jest inauguracją kampanii We Love Eating, Rozsmakuj się w zdrowiu. We Love Eating to po angielsku kochamy jeść. A nazwa kampanii jest angielska, ponieważ jest to kampania przygotowywana przez nas dla Komisji Europejskiej. Jesteśmy jednym z siedmiu miast europejskich, które taką kampanię wdrażają. I cieszymy się z tego powodu bardzo. Jest to kampania międzypokoleniowa, skierowana głównie do osób po sześćdziesiątym roku życia, do dzieci i młodzieży i do kobiet w ciąży i karmiących. Także rzeczywiście zapraszamy całe rodziny i każdy będzie mógł dowiedzieć się podczas inauguracji, jak odżywiać się dobrze i przyjemnie i smacznie, bo o to chodzi w tej kampanii, żeby nie straszyć chorobami, następstwami złego stylu życia i różnymi nieprzyjemnościami, ale żeby pokazać, że wspólne biesiadowanie, wspólne jedzenie, dbanie o to, co jemy, uważne jedzenie jest bardzo ważne.
W godzinach od dziewiątej trzydzieści do trzynastej w gościnnych progach Centrum Kultury Zamek poznaniacy dowiedzieć się będą mogli wszystkiego na temat zdrowego odżywiania.
Po konferencji prasowej zaprosimy Państwa do udziału w pokazie sztuki kulinarnej i różne osobliwości właśnie międzynarodowe pokaże Michał Muskała, który był finalistą telewizyjnego programu MasterChef. Być może jest Państwu znany. Poza tym będzie można spróbować różnych smakołyków, zdrowych oczywiście, owoców, warzyw, świeżo wyciskanych soków, pieczywa orkiszowego, bardzo różne, naprawdę smaczne, zdrowe rzeczy. Oprócz tego zaprosimy Państwa również do udziału w warsztatach. Między innymi Bank Żywności przygotuje warsztat o tym, jak nie marnować jedzenia, czyli jak wykorzystywać to, co nam zostaje po to, żeby, żeby z tego przygotować nowe rzeczy. I bardzo ciekawy wykład przygotowany przez Agnieszkę Pawłowską z Centrum Inspirio dotyczący właśnie uważności w jedzeniu. Być może Państwo słyszeli o technikach mindfulness, ale właśnie chodzi w nich o to, żeby smakować powoli, uważnie jedzenie i mieć z tego przyjemność. Oprócz tego będą również zorganizowane animacje dla dzieci przez Klanzę, piknik, rozsiejemy trawę przed zamkiem, można będzie poćwiczyć jogę, tai chi, nordic walking, wziąć udział w pokazie taekwondo, także naprawdę dużo atrakcji siedemnastego września nie może Państwa zabraknąć. Oczywiście wstęp wolny.
Kampania powstaje pod patronatem Komisji Europejskiej, a Poznań jest jednym z siedmiu miast w Europie, gdzie jest ona prowadzona. Co ważne, kampania potrwa do czerwca przyszłego roku.